Z panem premierem Pawlakiem, z panem premierem Tuskiem. Pan Radek Kietliński z Polsatu, producent tego programu, zaproponował to panom.
Szef naszej informacji, Radosław Kietliński.
Szef informacji zaproponował to panom, oni obydwaj odmówili.
Mhm.
W związku z tym premier, wychodząc z tej debaty i mówiąc do mediów, że nie było oferty od strony Janusza Palikota, aby debatować także z nim, po prostu skłamał, okłamał Polaków i w poniedziałek ruch Palikota w tej sprawie złożył zawiadomienie wyborcze. Tyle tytułem wyjaśnienia. Reszta to była kompletna szopka, ale to już oddaję głos panu.
Ja tylko dodam jeszcze, formuła była taka, że pan premier zaproponował debatowanie tym partiom, czy też liderom tych partii, które mają swoje przedstawicielstwo w postaci klubów parlamentarnych w Sejmie.
Nie! Nie, nie, nie!
No taka propozycja padła, ale nasze studio w tej chwili jest otwarte także dla...
Ale, ale pani redaktor, nie, moment, jeszcze przepraszam, że, że nie, nie dlatego, żeby zająć tą dyskusję.
Mhm.
Właśnie nie. Słyszałem dokładnie wypowiedź pana premiera Tuska. Ona brzmiała tak. Jestem do dyspozycji, do dyskusji z każdym. To potem dopiero dopowiedziano, że to jest drugie kłamstwo w tej sprawie. Co więcej, gdyby tutaj był Napieralski z Kaczyńskim, czy jacyś inni ludzie, ja bym rozumiał, że nie ma tej dyskusji. Dwa fotele były przygotowane, sprzęt, oświetlenie.
Bardzo chcieli, bardzo chcieliśmy, żeby byli. Bardzo chcieliśmy, żeby byli. Premier Pawlak powiedział, że opozycja dała w krzaki dzisiaj. Powtarzał to kilkakrotnie.
Właśnie nie, byliśmy gotowi.
Jak rozumiem...
Byliśmy gotowi.
Ale zaraz chwileczkę, może powiedzmy, co to jest opozycja, bo y, banda czworga to są ludzie, którzy się niczym od siebie nie różnią, przechodzą z jednej partii do drugiej, z drugiej do trzeciej, z trzeciej do czwartej. Nic ich od siebie nie różni, gdyby wszystkich ludzi z P O przenieść do PiSu i odwrotnie, nikt by nawet tego nie zauważył. Niczym się nie różnią w ogóle poza gadaniną. I opozycja to jesteśmy my, opozycja lewicowa, prawicowa, to jest bezideowa banda złodziei, która chce po prostu rozkradać skarb państwa i tyle. Jak słusznie powiedział Marek Twain, bo dlaczego ta, ta oferta była skierowana do, do partii parlamentarnych? Bo jak kiedyś powiedział Marek Twain, w Ameryce nie ma środowiska względnie przestępczego z wyjątkiem kongresu. I niestety obawiam się, że to samo tyczy również, tak to jest między, między, że tak powiem, swoimi miała być debata.
Ale to muszę od razu złośliwie zapytać troszkę, to w takim razie czemu pan kandyduje?
Dlaczego?
No,
Ja przypominam, że ja byłem w wyborach prezydenckich, byłem czwarty, byłem czwarty przed panem Pawlakiem i nie bardzo rozumiem, dlaczego pan Pawlak jest uważany za ważniejszego polityka niż ja, zakładając kryteria demograficzne, demokratyczne, prawda?
per analogiem. Mhm.
To jest sprawa, a jaki jest w ogóle, a w ogóle, no, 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 dlaczego, jaki był cel tej debaty zrobiony teraz tak nagle? Bardzo prosty. Bo jak myśmy się pochwalili, że nasza debata będzie pierwsza, to chodziło o to, żeby nasza debata nie była pierwsza i tego.
Ale to znaczy, że się wystraszył y, premier Tusk panów?
Tak. Że, że, że nasza będzie pierwsza, no, no tak dla porządku, żeby nasza nie była pierwsza i tyle.
I teraz panów będzie druga. W
Nasza będzie druga.
Tylko to była ustawka.
niedzielę na
To zgodzimy się, to była kompletna ustawka, ściema.
Ustawka, oczywiście.
Faceci, którzy cztery lata, cztery lata dyskutują.
Ale nie, nie, bo my nie bierzemy...
No Pawlak, Pawlak z Tuskiem się nie dogadali.
Ale panie pośle, używam jeszcze tego tytułu. My nie bierzemy udziału w ustawkach.
Zaproszeni byli przedstawiciele klubów parlamentarnych.
Nie. Zgoda, to oni tak to.
Strasznie nam jest przykro, że ich nie było, bo Grzegorz Napieralski się bardzo długo zastanawiał dzisiaj w ciągu dnia.
Zgoda.
Mieliśmy długi czas kontakt telefoniczny, nie zjawił się.
I ja nie mam do was pretensji.
I mhm.
Producent czy szef działu informacji zaproponował udział z naszej strony, to oni, a Tusk z Pawlakiem nie chcieli tej
Ale ja, ale, ale, ale,
Dla nas im
dyskusji.
ale, ale żeby jasno to powiedzieć.
więcej w dyskusji naprawdę i dla widzów przede wszystkim, tym lepiej.
Nie, ale ja nie mam żadnej, ja nie mam żadnej pretensji. Jak ja będę dyskutował w niedzielę z panem Palikotem, będzie dyskusja między lewicą a prawicą.
Mhm.
Dyskusja z panem Kaczyńskim czy Tuskiem jest kompletnie bez sensu. Ci ludzie bredzą. Jeżeli ja bym coś powiedział, oni powiedzą, jaki ma być wymiar sprawiedliwości? Natychmiast powiedzą, ma być tak, żeby każdemu było dobrze, żeby było sprawiedliwie, będziemy się starali, żeby...
Dlaczego ludzie ich wybierają, skoro bredzą?
Tak będą mówili. Słucham?
Dlaczego ludzie ich wybierają, skoro bredzą?
Bo ludzie nie, bo jeżeli cokolwiek się powie realnego, to kogoś się urazi. A jak się mówi watę, to się nikogo nie uraża. W demokracji wygrywają ludzie, którzy nic nie mówią.
Mi to przypominało, mi to przypominało, wie pani, dyskusję P Z P R Z S L.
Ludzie, politycy watują? Tę...
Ta, ta dyskusja Tuska z Pawlakiem, to znaczy jak wam się nie podoba P Z P R za P R L-u, to możecie sobie wybrać Z S L.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak.
No naprawdę cztery, dwóch facetów, którzy cztery lata co tydzień na posiedzeniu Rady Ministrów ze sobą dyskutują, nie czują żenującego spektaklu, kiedy obydwaj ze sobą rozmawiają, a stoją do dyspozycji liderzy partii, no i czy Nowa Prawica, i sam Jan, Janusz Korwin-Mikke, czy Ruch Palikota mają czy kilkaset tysięcy, czy milion, czy dwa miliony, ale mają Polaków, którzy chcą na nas głosować. Ostatnie sondaże pokazują, że my mamy w granicach trzech do czterech procent, tyle samo co P S L.
Każda partia, prawda, ma swoje sondaże i każda partia mówi, że są trochę inne niż te sondaże oficjalne.
No i ja nawet biorę ten, ten sonda, sondaże S M G czy K R C, no było trzy procent, to jest to samo, co ma P S L. No nie ma żadnego powodu, żebyśmy nie byli wpuszczeni.
Panowie, a dobrze, a nie jest to dowód na słabość opozycji jednak?
Nie, to jest dowód na słabość rządu, który się boi, który się boi dyskusji z, z, z opozycją.
Rząd... Dokładnie tak. Dokładnie tak, to jest absolutna... On Tusk był przerażony, ja widziałem panikę, ja go znam, widziałem panikę w jego...
Ale kiedy, kiedy pan to widział teraz?
Dzisiaj, dzisiaj jak, jak, jak podszedł tutaj, bo akurat to, ten moment, kiedy podchodzi pan Radek Kietliński, pyta się, był pokazany przez kamerę. Ja widziałem, jak on podchodzi, te oczy rozszerzone, to, to, to przerażenie, co odpowiedzieć, próba zepchnięcia tego na prowadzącego redaktora Gugały, żeby on to rozstrzygnął na gruncie formalnym, że my tylko jakieś kluby zapraszamy. No po prostu widać było strach.
Czyli
I apeluję do pana premiera Tuska, że miał odwagę, to po raz trzeci już mówię w ciągu ostatnich kilku dni, do prawdziwej debaty z prawicą Korwina-Mikke i z lewicą Janusza Palikota.
Ale, ale panie Januszu, ale, panie Januszu, ale po co rozmawiać z trupami politycznymi? Przecież ci ludzie, przecież to są, to są trupy, którzy teraz tego nie widać, ale jak wyjdzie na jaw za niecały rok to, co się dzieje naprawdę w gospodarce, to ci ludzie zostaną rozszarpani żywcem. Z trupami się nie rozmawia, panie Januszu. No, nie, nie bardzo z nimi.
Czy ja uważam, że warto rozmawiać z każdym, tu się trochę różnimy i, i, i ubolewam nad tym, że, że oni nie mają odwagi rozmawiać, bo ludzie...
Nie.
gospodarka, panowie, jest tym tematem numer jeden absolutnie w tej chwili, bo ta dzisiejsza nasza debata to też w zasadzie mm, wszystko o gospodarce.
No tak, ale dlaczego dwóch facetów, jeden odpowiedzialny za KRUS, drugi odpowiedzialny za ZUS, nie doprowadziło do połączenia zusu i krusu?
Mhm.
Zwykłe połączenie zusu i krusu, bez zmiany stawki nawet, jeżeli Pawlak się nie zgadza, dałoby dwa i pół miliarda złotych oszczędności na samej czapie administracyjno-biurokratycznej, która jest nad tymi dwoma urzędami. Dlaczego na ten temat z tego się nie wytłumaczyli? Ja już nie mówię o tym, że w ogóle jedna stawka byłaby lepsza, bo nie ma żadnego Powodu, żeby były dwie stawki, tylko właśnie byłaby jedna, ewentualnie ulgi dla najbiedniejszych, ale to, to, to do dyskusji. Natomiast przede wszystkim można było te tysiące pałaców. Nie ma pani miasta w Polsce, w którym nie ma zusu i krusu. A, a, a czym się te, te instytucje zajmują? Naprawdę w dobie komputeryzacji nie ma żadnego problemu, żeby składkę wyliczono w jednym budynku. Po co są oddzielne tysiące budynków i urzędników?
Wie pan co? Ale to powinien pan wiedzieć najlepiej, dlaczego to się nie stało. Przez trzy lata też brał pan w tym udział.
Ale wyszedłem w proteście przeciwko właśnie takiej polityce.
No ale przez trzy lata, tak?
No dobrze, no to wierzyłem w Platformę.
Mm.
Miałem nadzieję, że Platforma dokona tej zmiany, tak jak miliony Polaków. Niestety okazało się, że to się nie działo.
I nic się nie działo, tak?
No, człowiek, potem była katastrofa smoleńska, nie było w tym momencie stosowne wychodzenie, robienie z tego tematu.
Do końca.
W sierpniu, zaraz po wyborach prezydenckich, opuściłem Platformę, kiedy miała pięćdziesiąt procent poparcia. I założyłem własną partię, ponieważ wiem, że Platforma taka, jaka dzisiaj jest, to jest kompletna fikcja, kompletna wydmuszka ideowa.
Janusz Korwin-Mikke.
Więc ja tylko chciałem podkreślić, że tutaj obecny, obecny reżim się chwali, że na przykład drugą falę kryzysu przetrwał, oczywiście na pożyczonych pieniądzach. Natomiast ja chciałem spytać o, o co innego. Dlaczego Polska jest w kryzysie? O, bo przecież Chiny też istnieją na kuli ziemskiej.
No, usłyszeliśmy dzisiaj od premiera Pawlaka, zresztą podczas tej debaty, że jest kryzys.
Dlaczego Chiny... Dlaczego, dla, dlaczego Chiny nie są w kryzysie, tylko mają rozwój tempo, tempo rozwoju plus piętnaście procent?
Wreszcie polityk powiedział to. Mm.
piętnaście procent, Tajwan ma siedemnaście procent. Dlaczego? Bo nie należą do Unii Europejskiej.
A my cztery.
Ci są zrezygnowali z niepodległości Polski. Ci, którzy nas sprzedali, krótko mówiąc, na, za socjalistom z, z Unii Europejskiej, ci ludzie pójdą siedzieć. Oczywiście no pan Lech Kaczyński już siedzieć nie pójdzie oczywiście, bo, bo, bo nie żyje, ale kto głosował za Anschlussem do Unii Europejskiej, do tego trupa w tej chwili, który się, no, który wyraźnie już teraz widać, że to jest trup. Widać, że euro jest w tej chwili humbugiem, prawda? Ten, kto tym głosował, poniesie odpowiedzialność polityczną co najmniej.
Ale ja się z tym całkowicie nie zgadzam, nie wszystko można zganiać na Unię Europejską. Ja uważam, że to są te pożyczki, że bardzo wiele jest właśnie winy naszych liderów politycznych.
Nie, wszystkiego nie. Tak, tak.
Gdyby oni chcieli. Co stoi na przeszkodzie, mówiliśmy ZUS-ie i KRUS-ie, ale co stoi na przeszkodzie, żeby lepiej funkcjonowały pociągi w Polsce? No, Unia